Co, Kiteczku? Nie chciało się płacić, to trzeba pchać, nie? Tak to jest, czasem tak bywa. Musimy pchać nasze bagaże, bo mamy tam dopiero lotnisko. Dzień dobry, zapraszamy Państwa do podróży do Turkey. Na tym, jak to się nazywa? Na normalnie y, pokładzie dzisiejszego lotu będzie Kinka i Romanko. A to jest nasz lot. Odprawa check-in. Normalnie o szesnastej. Cieszy się Pani?
Bardzo.
Co Pani walizka? Podoba się Pani walizka? Jest Pani zadowolona?
Sama kupowałam.
Welcome to...
Alia.
Idziemy do naszej budy z Coral Travela.
Będziemy odjeżdżać.
Chodź tu.
Thank you.
Thank you.
No I pani Karolina? Tak jest.
Tak, zgadza się.
Tutaj znajdujemy się przy hotelowym basenie, jednym z kilku. I teraz udamy się przejściem podziemnym na plażę hotelową. Dostaliśmy ręczniczki. W każdym pokoiku dostaje się dwa, dwie karty na ręczniki. Można je każdego dnia odebrać rano i wieczorkiem się oddaje do prania i każdego dnia można sobie odbierać nowe. I tutaj jest przejście podziemne. Przechodzi się pod ulicą około ile? pięćdziesiąt sto metrów? sto metrów i znajdujemy się na plaży hotelowej. Tu już zaczyna być ją widać. Kineczko, idziemy zobaczyć, jak bardzo zimna woda jest.
Woda jest zimna, ale mokra.
Mokra, zobaczymy.
Ja nie mam takiej kurtki.
Mamy dzisiaj poniedziałek wielkanocny. Nie, niedziela dopiero.
Niedziela Wielkanoc.
Ale te dni szybko lecą. Niedziela, święta, a my się idziemy kąpać. Można to zaliczyć, można powiedzieć, do morsowania. Uh. Ah.
Bardzo schodzi?
Co? No tak jak ja tu jestem. Woda najcieplejsza nie jest. No zanurzaj się.
Ale my jesteśmy gorący.
Huh.
Gorący. Jakby nie ta miłość, co mnie grzeje, to ja nie wiem.
No zrób tak, hop i już jest.
Nie, nie. Ale są takie skrajności. My się kąpiemy w strojach kąpielowych, a niektórzy ludzie w kurtkach łowią ryby.
Gdzie się teraz udamy? O, tu jest. Tam jest finisze sauna. Vamos a la playa. Serio? To trzeba się przebrać. Kotuś. No to jak są szafki, to może sobie do szafki pójdziemy. Gdzie byliśmy? U Mariolki, u jej wujka.
Malwinki.
Nie, to jest Mariolka i jej wujek. Pokażmy tutaj, popatrz, czekaj, chodź, tu, popatrzmy, pokażmy, popatrz. Popatrz, jest Mariolka i jej wujek. Zakupiliśmy sobie trzy wycieczki, w tym jeden masaż i będziemy korzystać.
I
A teraz idziemy na spacerek, pojedzeni.
tu jest nasz hotel, a tam jest woda.
Tu jest nasz hotel, a tam jest woda i tam idziemy.
Uh.
No to
Telewizor?
Lancome La Nuit. Это другая разница.
Nie, podoba mi się to. <laughs> O, no, podoba mi się to.
Klamotki, nie klamotki. Tu dresiwo. Karolinka już wydała kupę siana tu. Tu są siaty. Jestem tragarzem, a to jest moja sponsorka dzisiejszego dnia. Jak i wielu innych dni.
Aynen.
No jak nie fajna, jak fajna.
Bak, airbag.
Ja, airbag.
Airbag. Turkish balkon. Yes.
No boss jak nic, na dzielni.
Mm. Fantastic.
Ile?
Fantastic.
No, no, bombastic. Ile sztuk? Jedna? Już jedna?
No ta fajna.
Taki?
Hilfiger, ale ten jaśniejszy chyba, co?
Nie. Będzie dobrze.
Będzie dobrze?
Co?
Bardzo dobrze. Taki farba?
E, nie, to nie.
Taki dobrze, da?
Jaśniejsza czy ciemniejsza? O, biała!
O, beni bence taki fajna.
O. I...
You are, what's your name?
Karolina.
Oh, nice name for you.
Roman.
Roman, good name. Nice to meet you. My name is Ricky Ricky Rambo, Restaurambo, Bara Bara Pishko Pinko.
A.
Yes.
Ich bin Roman Barabara.
Bara Bara, Bara Bara Pishko Pinko.
<laughs>
To wy kuzyni jesteście! <laughs> You are the family!
Maybe grandfathers and brothers.
Yeah.
Brother from another mother!
Yeah, I know, I know, I know. Same, same problem, same problem. Don't worry.
<laughs>
Jeszcze jedna.
Nie, dwie mu wystarczą.
For ladies here. Look here. Me what?
No teraz działa.
Look. Here, black,
No, black.
green. Maybe three minutes and after, normal same color.
Magic.
Takie czary tureckie.
Three color. Hocus pocus.
Original Lacoste, Turkish.
Hocus.
Nie no, cudownie. Naprawdę szok.
Cudownie.
Tak oni się starają i to jest tak pięknie.
Wszystkie tak ziółka, popatrz, jak czosneczek poukładane.
I y, roślinki, i koper, i kurczę pietruszka, wszystko tu jest. Jest tak zadbane, jest czyste, poukładane. Po prostu wow. Naprawdę. Chciałabym na taki bazarek sobie chodzić i, i kupować rzeczy, żeby ci gotować. Nie no, przepięknie.
Pięknie.
İş yerine giderken Amerika'da.
Kochanie, jak tam soczek? Tu mamy soczki.
W życiu nie piłam nic lepszego.
Tu, tu pan robi takie soczki, wyciska.
Przysięgam ci. Przepyszne.
Wyciska pan soczki na miejscu, takie świeżutkie.
Granat, truskawka, pomarańcza. Słodkie, ale nie za słodkie, troszkę kwaś. Jest przepyszne. Mm.
To możemy się delektować soczkami pysznymi bez konserwantów.
Mhm.
Natural. Photo yes. <laughs>
Mm.
Co powiesz?
To jest super. To też było bardzo dobre.
Small. Hello.
Czekaj, popróbujemy.
Okay. Şkilot. Hello.
Mm.
sto pięćdziesiąt lira.
To przed chwilą co to było.
Extra.
Które to było?
Yes, yes.
Które to było?
Hadi. Yes, mix. Extra.
Nie to.
No, dzisiaj wybieramy się na wycieczkę do Tanzi Kanionu i do Selgi, a tu przyjechał nasz, nasz, nasz gimbus.
Dzisiaj się wybieramy.
Spóźniony, ale jest. Zasiadamy do bryki.
Nie, żartuję. jedenaście piętnaście i piętnaście dwadzieścia sześć.
To będziemy my.
jedenaście piętnaście. Bardzo proszę.
A mój pokój?
I piętnaście dwadzieścia sześć.
Proszę.
A mój pokój? Nie mam je na liście.
Pani nie jedzie, pani nie zabieramy. <laughs> Tabelę poproszę. A, jest, dobra, i telefon.
Wafle, że masz. Mają wrócić.
Jeszcze tego mojego.
No chyba mam latać za tym kierowcą po mieście.
Pojawiam.
Good morning. Dzień dobry. Dzień dobry, dzień dobry.
Okej. Kalendarz.
Wybrała pani najlepsze miejsce? Tak. Opłacone, nie? Przyjechaliśmy autobusikiem i się przesiadamy do jakichś jeepo busów.
Busu, jeepu.
Więc szukajmy naszej taksi. Którego bierzemy?
To tak, żeby z tyłu siedzieć, chodź. Nie?
No, idziemy tam. Hello. Patrzę. Mamy polskie klimaty w Turcji. Ty, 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 ty. Jeden taniec, jedna noc. No to przygoda się zaczyna. <laughs> Najpierw tego swojego gimbusa.
Chodź panie, jeepo busie. Busio, biś, busio jeepie. Jak tam, kierowniku? O kurczę.
To jest do podwijania tych.
Okienek?
Jak się okienka podwinie.
Ale nie będziemy...
Jesteśmy w tureckim e, Kapadocji.
Nein, danke.
Dankeschön.
Jesteśmy w tureckiej Kapadocji, takiej małej.
Mała Kapadocja.
Jak to się?
Tu było pierdyliard lat temu morze.
Adam? Nie, sześćdziesiąt pięć milionów lat temu było tutaj morze. A jak ktoś może, to pomoże. Chodzą tu panienki, oferują swe wdzięki. A jaki cię mam, więc nie skorzystam. My name is motherfucker. Jest mało przyczółek.
Proszę? Magic.
Wracamy do naszego
Jeepobusa.
Jimbi Pobusa Gimbusa. Jedziemy dalej do kanionu Tazi.
Tazy.
Tazi, Tazi. Kiteczku, jak ci podoba?
Zarobiliście.
Jest moc. Siła, moc, energia, jest pięknie, są widoki, jest cudownie.
Bo nasz bus właśnie odjeżdża.
Dokąd się dzisiaj wybieramy?
Na wycieczkę.
Na Alanię w pigułce, trzygodzinną wycieczkę, gdzie będziemy jechać kolejką. Będziemy na zameczek i...
Do meczetu nas nie wpuszczą.
Dokładnie, bo jesteśmy za nago ubrani, ale nie będziemy się specjalnie ubierać. No, także do zobaczonka.
Jesteśmy teraz na wycieczce i jedziemy tylko na krótko na plażę Kleopatry, bo tutaj oświadczył się jej chłop, a później pomodlił swoje imię.
Kleopatry.
<laughs>
Nie! Marek Aureliusz oświadczył się Kleopatrze i dlatego to jest plaża Kleopatry.
Fajnie, nie?
Tak.
I podarował jej Alanie, ale nikt nie ma takiego gestu jak on.
No nie. Dobrze, że mamy sandały!
Poszedł pocisk, nie? Nie, bo idzie następna. <laughs> Ale nie pomyślałem, że aż tu dopłynie.
Ja też nie.
Chociaż mogliby się domyślić. Karolinko, popatrz, co mamy.
Bilety, tikety na teleferik.
No. Z wujkiem i Mariolką. Ja jestem wujek, a ty jesteś Mariolka.
Ty jesteś wujkiem, a ja jestem Margolka. Paparazzi!
Aparat i kamerofona. Anielski orszak.
Łałka.
Jest mocnie.
Siła, moc, energia.
Podoba się?
Bardzo. Jest pięknie. Wow. Może na kota?
Człowieku to. Chodź, stańmy z boku. Bo tu nikt nie ma sensu.
Która nasza bryka?
Nie wiem, ja się boję. Pierwszy.
Zasiadamy do bryki.
Ona lubi pomarańcze, lubi kiedy nago tańczę. Jak poleje jej szampana, tańczy do białego rana.
Kobietko ma piękna, a gdzie zajechaliśmy?
Na panoramę.
Na napis I love Karolina. Nie, I love Alanya, ale I love Karolina. <laughs>
Mam, biegi.
Uuu.
Dobry.
Najprzystojniejszy hotel boy w całym Kailabeach. <laughs> A gdzie się pan wybiera?
Niestety do domku. To co dobre szybko się kończy.
Hmm. Hmm.
Trzeba będzie jechać i szukać następnych czasów, bo te się już skończyły.
Najważniejsze, że miłość nasza się nie kończy. O.
To to będzie opublikowane.
Bardzo dobrze. Nasza miłość się nie kończy. Gdzie ten elevator?
Ale później ludzie komentują, że za dużo miłości i spamujemy kanał.
To niech nie oglądają. O, mamy elevator. Let's go, let's go.
Jedziemy, było bardzo fajnie. Przyjedziemy znowu kiedyś, nie? Ale nie tu.
Nie tu. Ale było super.
Było super, hotel rewelacja, pogoda miała być brzydka, a była też rewelacja.
Zamówiona.
Same atrakcje. Polecamy Kailabeach Hotel.